Cześć, witajcie, jestem Łukasz B, a to kolejny odcinek z samych quizów na tym kanale. Była przerwa, nie wiem dlaczego nie nagrywałem, ale zaczynamy daily. Tak, zaczynamy daily, mam nadzieję, że, że będzie fajnie. Dziękuję bardzo. Zacznijmy od czegoś łatwego. Co? No, od czegoś, może o psach. Okej. Wybierz pomiędzy psami a słodkościami, a przekażemy ci kilka uroczych wiadomości. Okej. Wybierz między psiakami a słodkościami. Okej. No chyba zdecydowanie ten psiak jest słodszy od tych słodkości. Dobrze. Tutaj no... Dobra, tego wybiorę, bo te dwa pies, te dwie pies, dwa pieski są bardzo <clears throat> słodkie też. Wybierz między psiakami a słodkościami, dobrze. Okej, no chyba zdecydowanie pies. Wybierz między psiakami, dobra. No, no chyba wiadomo, że tu psy, nawet same, same, o kawapu, same, sa, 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 same pieski dawał. Między psiakami a słodkościami. Oczywiście, że dam pieska. O, ho, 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 ho. No. Wybierz między psiakami a słodkościami. Okej. No, no wiadomo. Oto twoje urocze wiadomości. Uwielbiam cię za twoje szalone pomysły. Twoje ciepłe uściski, pocałunki to wszystko, czego pragnę. Najsłodszym słowem dla mnie jesteś ty. Co o nich myślisz? Daj koniecznie znać w komentarzu. Dobrze. Lecimy dalej. Może to, to, to był tylko taki quiz na rozgrzewkę. Dzisiejszą tematyką jest World Cup, czyli Mistrzostwo Świata w Katarze. Ogólnie piłka nożna. Więc klikamy sport. Gdzie tu jest sport? Tutaj. No i dajmy jakiś quiz. Okej.
Nadajesz się na kolejnego Roberta Lewandowskiego? Sprawdź. Chodzisz na jakieś treningi z piłki nożnej? Nie. Czy w ogóle lubisz piłkę nożną? Tak, to najlepszy sport. Jak często oglądasz mecze? Gdy jest jakiś fajny. Lubisz Roberta Lewandowskiego? Tak, może być. Chciałbyś być bramkarzem czy piłkarzem? No, to jest bardzo ciężki wybór, ale dam bramkarza. Zdaj się na los. <clears throat> Aha. Tak, mógłby zastąpić Roberta Lewandowskiego. No i to mi się podoba. Lecimy dalej. Okej. Um, to jest Łyżew. Kto wygrał? <clears throat> Czy twój ulubiony? Rozpoznasz piłkarzy grających ostatni mun <coughs> mundial? Dobra, Luis Suarez. <coughs> Tak to się chyba czyta. Jednak nie, bo ja, ja jestem bardzo słaby w odgadywaniu piłkarzy. Nie znam zbyt dużo, ale, ale nie. No to lecimy dalej. Głosowanie Mundial dwa tysiące dwudziesty drugi. Czas. A ja to już robiłem. What the fuck. Dobra. Zgadnę, czy oglądasz Mundial. Czy jesteś fanem piłki nożnej? Tak, jestem. Czy w ciągu najbliższego tygodnia oglądałeś jakiś mecz Polski? No, w najbliższym tygodniu Polska nie grała. Więc dam, że nie, nie oglądałem. Ale dobra, tak oglądałem. Jak myślisz, kto może wygrać Mundial dwa tysiące dwudziesty drugi? Brazylia już odpadła. Francja jeszcze żyje chyba. Tak, żyje. Argentyna na, nadal żyje. Anglia nie żyje. Ktoś inny nie ma pojęcia. Według mnie Argentyna może wygrać. Czy kiedykolwiek byłeś na żywo na meczu piłki nożnej? Tak. Raz byłem na meczu piłki nożnej. Na stadionie. Oczywiście nie reprezentacji Polski, tylko takiej mniejszej jakby. No dobra. Czy masz swojego ulubionego piłkarza? Tak. Mam nawet kilku. No, tak. Czy wiesz, w jakim terminie trwa Mundial dwa tysiące dwudziesty drugi? Tak, wiem. Czy twoi znajomi oglądają Mundial? Tak, ale niektórzy. A nie, tak większość ogląda. Czy oglądałeś Euro dwa tysiące dwudziestego?
Nie, nie oglądam. Tak. Oglądam Mistrzostwa Świata. No i to się zgadza, bo oglądam. Jeszcze dwa quizy sobie zrobimy. Czy wierzysz w wygraną Polaków na mundialu w Katarze? Jesteś optymistą czy pesymistą? Raczej optymistą. Czy oglądałeś wszystkie dotychczasowe mecze reprezentacji Polski? Nie. Co myślisz o trenerze Czesławie Michniewiczu? Widać, widać, że jest zaangażowany, wierzę w niego. Jak oceniasz kondycję polskiej drużyny w meczu z Meksykiem? Kiepska, bardzo się zawiodłem. Co myślisz o grupie, która wylosowała się w Polsce? Jest okej, to nie jest grupa śmierci. Czy słyszałeś o kontrowersjach związanych z FIFA i niewolnictwem w Katarze? Nie. Jakie jest twoje zdanie na temat składu reprezentacji Polski? Jest Lewandowski to najlepszy skład, jaki mieliśmy od lat. Czy na co dzień interesujesz się piłką nożną? Tak, jestem wiernym kibicem. Nie. No nie wierzę. No, niestety. Dobra. Rozpoznasz stadiony? Nie, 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 nie. Okej. Okay. Federation, służba Fina. Sportowe doble. Dobra. Tego nie grałem. Więc zobaczmy. To będzie taki finał, to będzie ostatnia gra. Więc zacznijmy. Jaki obrazek się powtarza? Okej. Okay. Ten, deskorolka. Jaki obrazek się powtarza? Okej. Okay. Łyżwy. Tutaj powtarzają się rękawice. Tutaj powtarza się ta tarcza. Cel. Jaki obrazek się powtarza? Okej. Co jest? Piłka. Jaki obrazek się powtarza? Mm. Okej. Sztanga. <laughs> Jaka sztanga, ciężarek. Jaki obrazek się powtarza? Ach. Łyżwy. Jaki obrazek się powtarza?
Puchar. Mistrzowsko osiem na osiem. Gratulacje, świetnie sobie poradziłeś w tej sportowej wersji Dobble. Pytania nie sprawiły ci najmniejszego problemu. Podziel się wynikiem w komentarzu. Dziękuję bardzo za obejrzenie mojego nowego materiału, czyli odcinka. Trwa daily, znaczy zaczęło się daily, będzie się, będą się tutaj pojawiać filmy codziennie o osiemnastej. Oczywiście, więc życzę miłego dnia. Możecie mnie zasubskrybować. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapkę w górę. No i to tyle. Dziękuję bardzo. Co ja taki dziwny jestem, taki jakby taki, taki, no taki ten. No. No to widzimy się jutro o osiemnastej. Pa, pa!